Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam Was na 17. odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Kariera Mameda Khalidova. Gramy na poziomie trudnym, także nie ma lekko. 6 porażek na naszym koncie już jest, no ale jakbym zagrał na poziomie normalnym, no to tutaj raczej bym nie przegrał żadnej walki, więc dlatego gram tak jak tutaj widzicie. Mam nadzieję, że doceniacie to. Jeżeli tak, zachęcam do dawania łapek w górę, do komentowania moich filmów i oczywiście kliknijcie w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. A teraz przechodzimy do oferty walki, bo jestem ciekaw po tych naszych dwóch zwycięstwach z rzędu, czy dostaniemy jakąś szansę walki o tytuł. Może ten? Dobra, Addison Rivers, on jest ósmy, a my jesteśmy pierwsi w rankingu, więc tak chyba nie bardzo, co? Chyba nie bardzo. Ja zaraz chyba odrzucę tą ofertę walki, bo ja chcę naprawdę kogoś dobrego, więc odrzucę. Tak naprawdę, jak jestem pierwszy w rankingu, to powinienem dostać walkę o tytuł bez gadania. No ale zobaczymy, co tutaj nam dadzą. Wow, shogunrua, proszę bardzo, moi drodzy. Mówię i mam, także tutaj akceptuję. Już dwa razy z tym panem się spotkaliśmy, dwa razy wygrałem z nim, jak jeszcze nie był mistrzem. Mam nadzieję, że teraz też się uda, bo to zobaczcie, prawy górny róg. Dokładnie, dokładnie o tutaj, jak spojrzycie się do góry. Widzicie? O, tutaj już dalej nie dojadę palcem, ale tam prawy róg, wasz będzie prawy górny, jest zielony pasek. Jeżeli im większy jest czerwony pasek, tym bliżej końca kariery. Także nie możemy przegrywać, musimy wygrywać. No i tak, moi drodzy, ja sobie tutaj oczywiście robię trening, po treningu walczymy o pas mistrzowski i mam nadzieję, że go wygram i już go nie stracę, także widzimy się za momencik. Jesteśmy, moi drodzy, po treningu, więc możemy przejść tutaj do ewolucji zawodnika, chociaż tutaj tak naprawdę wszystko mamy dość wysoko, tylko właśnie temu tutaj, temu łysemu brakuje umiejętności, dlatego tak jest jak jest, ale stanęliśmy po raz trzeci przed możliwością odzyskania pasa. I teraz tak się zastanawiam. Grappling, czy coś tutaj mamy? Uderzenia w klinczu, no dobra, obalenia. Dobra, obalenia damy do końca już. Uderzenia w klinczu, grappling w klinczu. Określa szybkość przejścia i zmian pozycji w klinczu. No dobra, tutaj na razie nie będę nic zmieniał. Tak, tak, cyk, cyk. Ile tych punktów? 58, nie za wiele. Czekajcie, przejdźmy sobie może do atutów. Nauczyłem się jednej techniki, ale nie wiem, czy ją tu wykorzystam w tym pojedynku. Jak klej. Rozpoczynanie ruchów i kontry są łatwiejsze podczas grapplingu. To jest tylko dobre, jak będę chciał go tak rzucić. Jak nie będę mógł go sprowadzić do parteru zwykłym, normalną rzeczą, to... Ale czekajcie. Okej, zróbmy tak.
Poprawiona to obrona w pozycji dolnej i w pozycji górnej. Ok, ale to nie będzie raczej zapaśnik. Gość, z którym będziemy walczyć. Ale też może mieć możliwość taką, żeby nas tutaj, wiecie, powalić, tak? Teraz tak, czekajcie, wzmacnia obronę w grapplingu, kiedy znajduje się w pozycji, w górnej pozycji. Ok, może tą szkołę zapasów tu wyciągnę stąd i może wsadzę sobie coś takiego. Jeśli masz mniejszą wytrzymałość. No. Wzmocnienie rzutów. A weźmy sobie to, a co mi szkodzi? O, silne obalenia zadają większe obrażenia. Będę go i tak powalał, więc tutaj tak sobie to zrobimy. Tylko czekajcie, bo znowu nie rozdałem wszystkich punktów, ale ja jestem naprawdę, wybaczcie mi, ale tutaj urwanie głowy mam troszeczkę. Tutaj mam wszystko chyba tak. Uderzenia w klinczu. To może stójkę coś. Celność, czekajcie, celność, ruch głową, siła kopnięć, siła ciosów rękoma. A macie. Damy tutaj tą siłę ciosów, zwiększymy. A co do ruchów, to tutaj jedno uderzenie mi doszło, wam pokazuję. Kopnięcie pożyczyłem sobie od Luka Rockholda. To te pytajnikowe takie kopnięcie przednią nogą. Takie coś, takie pyk, o. To jakbym grał tą karierę właśnie zawodnikiem prakero, czyli mną, to bym miał te właśnie pytajnikowe lewą nogą i te pytajnikowe prawą nogą. To są dwa kopnięcia, które ja bardzo lubię. Lubię łączyć w kombinacjach i lubię walczyć w ten sposób. No dobra, ale tutaj mamy Mameda wszechstronnego, więc przechodzimy sobie, moi drodzy, po raz trzeci wracamy, postaramy się wrócić na szczyt i mam nadzieję, że z Shogunem Ruą wygram, bo już mieliśmy z nim dwa pojedynki, oba wygrane, ale teraz on jest mistrzem, więc to może sytuacja wyglądać zupełnie inaczej. Na pewno w stójce nie będę z nim rywalizował, tylko będę chciał go tam dominować w parterze i tam go obijać. Tylko <laughs> postaram się nie rzucać na niego od razu w pierwszej rundzie, tylko tak systematycznie go tam maltretować.
Coming up next, a matchup for the UFC Light Heavyweight Division title.
Zobaczmy, moi drodzy. Khalidov versus Rua. To chyba trzeci pojedynek tych panów, tak jest. Ale zobaczmy bohaterów tego wieczoru, bo to jest bardzo ważny moment, już po raz kolejny ważny moment w karierze naszego rodaka. Tutaj Mamed Khalidov wychodzi do ringu, do oktagonu, moi drodzy.
All right, here he is making his way to the octagon and looking to leave as the new UFC light heavyweight champion. He is the #1 ranked 205-pound contender and is finally realizing the title fight here tonight.
Właśnie, właśnie.
He believes he has a lot of advantages in this fight. He believes he's the better man. Look at the confidence on his face.
Z 7 walk 5 wygrane i przegrane walki w karierze 6, ale ogólnie mamy 24 zwycięstwa, z czego 13 chyba jest w WFA, bo w UFC dużo tych pojedynków nie wygrałem.
No UFC jitters for this man. He is out to prove tonight that this champion is a one-trick pony and that he is the best light heavyweight on the planet. We'll see if he can turn those Words into actions here in short order.
Ale przegrałem sporo dość. Te 6 pojedynków przegrałem tutaj w UFC już. No ale no, Janek tutaj w tej grze miał 11 porażek, a odszedł na emeryturę jako mistrz. Także porażki są wpisane w ten sport, moi drodzy. No i teraz obecnie panujący mistrz wagi półciężkiej UFC Shogun Rua, zawodnik Muay Thai pochodzący z Brazylii, wchodzi do oktagonu, idzie pewnie.
Well, he has joined a long list of Hall of Fame types, Chuck Liddell, Jon Jones, Daniel Cormier. Now this man is the hunted at 205 pounds. He is the UFC light heavyweight champion. He has defended the belt. He has proven without a shadow of a doubt that he's the best 205er in the world. A lot of momentum with the challenger here tonight, though.
Wielokrotny zdobywca tytułu walki wieczoru, mistrz Pride Grand Prix, z ostatnich 6 walk 4 wygrał.
A lot of people think we're getting a new champion. The champion is not among those. We'll see if this man can walk out the same way he walked in as the undisputed light heavyweight champion of the world.
No nieźle, nieźle, ładnie, ładnie tutaj Shogun Rua sobie rozwiązał to wszystko, mimo że przegrał ze mną 2 razy, to i tak doszedł na szczyt i zdobył to mistrzostwo i pas. Także szacunek dla niego. Shogun Rua gotowy. I zaraz usłyszymy Bruce'a Buffera, moi drodzy, ale najpierw pewnie będzie porównanie dwóch bohaterów tego wieczoru.
All right, now let's get you our tale of the tape for this light heavyweight championship fight.
Zobaczymy, w jakim wieku są oboje. No tutaj widzę, że no Shogun Rua 53 lata i jeszcze mistrzostwo UFC, no on już powinien być na emeryturze.
Rua is 21 years his senior. He is 1 inch taller. He will have a 2-inch reach advantage.
Mamed Khalidov 32 lata, także jeszcze jest w stanie kilka lat powalczyć, bo to jest najlepszy wiek.
And with the official introductions, here is the veteran voice of the Octagon, Bruce Buffer.
No ale posłuchajmy Bruce'a Buffera.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And when the action begins, our referee in charge of the Octagon, Dan Miragliotta.
Miragliotta będzie sędzią tego pojedynku ringowym.
Now, this is the moment UFC fans around the world have been waiting for. Live from the sold-out United Center in Chicago, Illinois. It's time! 5 rounds for the undisputed UFC Light Heavyweight Championship of the World. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist, holding a professional record of 24 wins, 6 losses. He stands 6 feet tall, weighing in at 187 pounds. Fighting out of Olsztyn, Poland, presenting the challenger, the Great.
The one and only Mamed KHALIDOV.
And now introducing the champion, fighting out of the red corner.
I teraz mistrz aktualny.
This man is a Muay Thai kickboxer, holding a professional record of 34 wins, 20 losses, and 1 draw.
Muay Thai kickboxer.
He stands 6 feet 1 inch tall, weighing in at 205 pounds.
20 porażek, sporo.
Fighting out of Curitiba, Brazil.
Aha, Shogun Rua, już nie doczytał.
All right, this is for the UFC Championship. I want you to obey my commands at all times, protect yourself at all times.
Chyba za dużo było tej kwestii do powiedzenia, ale nieważne.
My right hand stay front.
Najważniejsze jest to, moi drodzy, że mamy szansę odzyskać tytuł i tutaj na pewno nie będę szukał walki w stójce, tylko w parterze, bo ostatnio jak trafiam na takich zawodników, to chcę po prostu wygrać tą walkę, ale nigdy nie wiadomo, jak to się tutaj potoczy, także zobaczymy.
Left gloves, back to corners, come out fighting.
Tutaj Mamed Khalidov pewny siebie.
Zaczyna pojedynek i ma nadzieję odzyskać pas.
All right, so now the expectations for this matchup as round one gets underway.
Nie ma złej krwi między tymi zawodnikami, łączą ich dobre relacje, także tutaj...
Seems to be a structural advantage on one side, but on the other, truly a fighter who can do it all.
O!
And that guy will usually have the advantage on paper.
No tutaj ładne te kopnięcie. Wow!
Whoa!
No jest właśnie to, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. To jeszcze jest początek. Próbujemy tutaj obalić Ruę, tak jest.
Oh, that was a really nice takedown.
Well, these are some excellent ground and pound strikes here, DC.
Dobra, do półgardy sobie przejdźmy.
There's an efficiency with which he operates in these situations.
I tutaj wiadomo, że będę próbował go obijać trochę.
Knows exactly when to throw, exactly when to hold, and it's allowing him to really control the grappling aspect of the fight.
I teraz trochę bebeszki.
There's a song there, right?
Dawaj go mamy tutaj.
Know when to hold 'em, know when to fold 'em.
Know when to fold him, yep, absolutely.
There you go. Oh, nice job to get back up again.
O, dobra, zepchnął nas, ale okej.
You don't want to hang out on the ground with this guy.
Nie ma problemu. Ja na pewno będę tutaj go obalał, także spokojnie.
All right, so there's the takedown. He told us on Thursday he didn't necessarily see a path to victory if he couldn't get takedowns.
Dawaj. Jeb, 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 dawaj Mamed go, dawaj.
That is certainly a good sign.
Right away, he got the takedown. I don't believe takedown was that, and it worked so well so early.
Dobra, teraz ja tutaj dałem trochę ciała, bo to nie była ta pozycja, którą ja chciałem zająć.
Great job.
Oh, how about the speed on that reversal there?
Dobra, blokujemy tutaj przejście, spokojnie.
I mean, I know you can get out of some bad spots, but not that type of speed.
Shogun, tutaj nie będzie takie proste dla ciebie, okej.
You cannot allow him to get leverage on the bottom. What a sweep.
All right, side control now, DC.
Okej.
You know he's in his element on the ground. A lot of tricks up his sleeve.
A lot of tricks.
Okej, teraz mogę go trochę tutaj łokciem.
Side control now, DC. A lot of options at his disposal from here. All right, north-south position here. We'll see if the crowd can be mature about this, DC.
Tutaj go trochę poobijam, ale spoko, okej. I cały czas kontrolujemy w parterze, moi drodzy.
All right, so inside the open guard of his opponent. You got to be careful playing around for too long here on the ground with this guy.
Tak jest, o to chodzi.
Good movement by him here, transitioning very well on the ground tonight.
Do półgardy.
Step for step, he's staying with his opponent in every transition.
Trochę o korpusik. Dawaj go tutaj.
Posturing up now.
Tak jest. My musimy tutaj niwelować jego dobre strony, czyli stójkę.
And now the damage is about to start.
Man, how fun is this to watch as he continues to build up damage with the ground and pound?
I próbujemy parteru. Oj, tutaj zablokowałem przejście, co jest? Nacisnąłem R2. Ej, panowie.
Take it back to the days of guys like Mark Coleman. Now
O, jeszcze... Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
a rare top position.
Ale dziwne, bo zablokowałem tamte przejście. Nie powinienem na plecy teraz, na plecach leżeć. No ale okej, próbujemy się tutaj wydostać.
He is doing a really good job of relaxing, not panicking, because he's getting
Nie ma żartów. Dobra, udało się. Dużo tego paska nie naładował.
He's out.
Dobra, ale będzie teraz miał pełny dosiad. Niebezpieczna sytuacja. No tego się nie spodziewałem.
Who has got full mount now?
Dobra, do półgardy trzeba przejść.
All right, bottom fighter here, maybe looking to hip escape, DC.
Dobra, o, ładny tutaj rewers ze strony Mameda.
Oh, nice job to reverse position on the ground.
Dobra.
It was bad, but now it's not so bad.
I tutaj trzeba poobijać go.
What a fantastic sweep.
Tak jest, ładnie Mamed.
All right, so pretty good damage here with the ground and pound.
Tutaj już mu garda puszcza.
Nothing superficial about these strikes.
Już mu garda puszcza.
They are intending to harm.
Już mu garda...
Oh, yeah, he's landing very accurately, and he's landing to get damage off.
Aj, dobra, spokojnie. Dawaj, dawaj. Cały czas się dobrze broni. Ale trzeba go obijać tutaj, tak jest.
Close guard, right hand on point.
Cały czas te ciosy trafiają w głowę Shoguna Ruły. O, dobra, teraz musimy poczekać chwilę.
Well, you got to stay busy on the bottom. He's doing it here. Nice punch.
Ładnie tutaj zablokowałem to przejście.
Under 2 minutes.
Now to go.
Dobra.
Rua gets up. He is back on the feet.
Okej.
Looked like he was in a submissive state on the ground, but he worked hard there to get back to the feet.
Okej, dobra.
Beautiful leg kick throw.
Oh, he lands a huge knee to the body.
Ładne tutaj kolano ze strony Mameda.
Every time these guys come together, man, you just hear the punches and everything landing.
No ja tutaj nie będę szarżował, ale nie mam...
Both very powerful, very, very explosive.
A, on nie ma kondycji, okej. Dobra.
That knee,
And he comes
Kolana to wiadomo, nie, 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 nie.
he hurt him.
Tutaj nas nie interesuje z tym panem walka w stójce. My musimy go obalić.
Stuffs the takedown there.
Ale no nie jestem w stanie na razie.
How good is his takedown defense?
Dobra, okej, spokojnie, spokojnie. Może uda się takie mocniejsze obalenie zrobić. Wyniesiemy go w górę. Dawaj, tak jest.
Quick level change now.
He went single into high crotch. Oh, he takes him for a ride.
Pięknie, pięknie, o to chodziło właśnie, o to chodziło.
Takes him for a ride.
O to chodziło, Mamed, dawaj.
What a fantastic takedown.
Tutaj go pobijamy troszeczkę. Może gilotynka wejdzie.
His opponent squirming like a fish out of water now.
Spróbujemy. A nie, uciekł.
The ground and pound is on point.
Uciekł, spokojnie.
This could very well be the beginning of the end.
This could be the beginning of the end.
Wow, no właśnie, trzeba uważać, bo te podbródkowe.
Fighter the ground and pound fighter. This young man is as good as any he's ever seen.
Nie udało się.
Nice punch lands over the top.
Dobra, jeszcze raz.
It's the same story, just told on a different day.
Tak jest, o to chodzi, Mamed.
Takedown after takedown after takedown.
Zmiana pozycji tutaj, ajajajajaj. Nie o to mi chodziło, ale tak jest dla mnie.
All right, inside his opponent's guard here, DC.
Ona tutaj, o.
You don't want to play around here too long.
No, you got to either have two hands in or two hands out, or guys start to attack triangle.
Pobijamy go też trochę, spokojnie. Rua ewidentnie ucieka tutaj z tego parteru.
Nice kick.
Back to the well with that right side.
Próbujemy jeszcze raz wynieść go pięknie i obalamy, tak jest.
Massive slam.
O to chodzi, teraz trochę łokci by się przydało.
That'll change the complexion of this one.
Ale tutaj nie ma jak wcisnąć, więc chyba ta runda się już nie skończy. Znaczy ta runda dobiegnie końca.
Final seconds of round one.
Czekajcie, uda mi się coś z góry zadać, jakiś cios jeszcze.
All right, so good ground and pound by him here.
Dobra.
Certainly staying busy, and not just busy, but effective.
Tak jest, o to chodzi.
You can just throw punches to keep the referee off of you.
I jeszcze jeden prosty w parterze, także kontrolujemy ten pojedynek.
This guy throws punches to be effective. Throws hammer strikes, doing fantastic job.
Wiadomo, że on będzie musiał trwać właśnie w tej płaszczyźnie, bo w stójce mogę mieć problem, bo widzieliście, że on jednak te ciosy potrafi mocno
All right, let's take a look back at some of the highlights, DC. A lot of leg kicks for good measure in that round.
I mean, leg kicks are the key.
tutaj nam zadać.
You watch people win fights with just leg kicks, especially in this game.
Nie wiem, czy ja w ogóle zadałem jakiś cios rękami w stójce.
I mean, it is my strike of choice.
Dobra, zaczynamy drugą rundę. Druga runda, a tutaj wiadomo, ja tak samo będę... Tutaj się raczej nic nie zmieni, jeśli chodzi o mnie.
Second round underway.
Będę próbował obalać. Podnoś go, Mamed, podnoś go. Tak jest.
Changing levels now, DC.
Oh, man, he got to a high crotch, takes him for a ride, slams him on his back.
Piękne obalenie, tak jest, o to chodzi, o to chodzi.
What a takedown.
O to właśnie chodzi, teraz do półgardy i tutaj ground and pound będziemy odpalać.
It is not, I mean,
I knew that was coming.
Tak jest, o to chodzi, Mamed, o to chodzi.
All right, we'll see if he postures up and can get some of his ground strikes going here.
No i tutaj ucieka.
Oh, nicely done there as he escapes back to his feet.
Wow, ale front na japę teraz <laughs> dostałem. Okej.
big, powerful punch lands. Now he gets back to range.
Wow, dobra, spokojnie.
He's Throwing every part of himself into these big leg kicks.
No. Dobra, spokojnie. Chodź, chodź, chodź tutaj. Dawaj, Mamed, dawaj, Mamed, sprowadzaj go, tak jest.
Now he's masterful from here.
Oh, he went to a single, switched to a high crotch.
Smash.
Oh,
Oh, my God, he switched the lock to a high crotch low kick and then took it for a ride.
Łokieć, ładnie wszedł na głowę ten łokieć.
That was a big takedown.
Pozycja boczna by się przydała.
strong bottom work here, staying busy. Continues to apply pressure here in half guard.
Dobra, ma kondycja. Ej, no jak nie, ale widzieliście, że ja nawet nie byłem w stanie zablokować tego poddania.
Oh, wow, that happened quickly as the fighter reverses position there on
Znaczy on mi tutaj chciał...
Unbelievable position change.
Ej, a teraz już, o, teraz się udało.
Wow, what a transition.
Teraz się udało zablokować tego cios, tą jego zmianę pozycji.
Oh, he's got the ground and pound going now.
O. Pokazała się strzałka, a wcześniej nie mogłem jakoś zareagować, ale spokojnie.
Starting to do some really significant damage to the body here. Another strike lands there.
Chodź, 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 chodź.
Oh, nice double.
Ładny to ja łokieć, ale my go teraz spróbujemy obalić, a nie udało się.
And they separate.
Okej, na glebę.
This could change the fight. Another takedown land.
Na glebę i tutaj będziemy go dalej mordować tymi ciosami.
Bottom fighter trying to control posture, unable to do so.
And now he's in a lot of danger. He's got to grab that head or he's going to get blasted.
I pełny dosiad, tak jest. Poczekajmy chwilę, odpocznijmy.
Well, anytime you are in a ground fighting situation with this fighter, you're potentially playing with
Ej, ale nacisnąłem R2 ze strzałką. Dlaczego nie miałem kondycji na to, żeby tutaj zadawać te ciosy? Dawaj, Mamed, dawaj. Dawaj, jest.
Lands the ground and pound strike here.
Dawaj, dawaj, dawaj.
He's putting him in exactly the positions he needs to be in right now.
Czekajcie, tutaj też mogę zadawać te ciosy przecież.
He's able to relax here. And he understands, being a veteran of so many fights, that as long as he's on top, he's winning.
Dobra. Nie, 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 jeszcze gilotynę mi odpalił. Jaki gość. Dobra. Zauważcie, że ja żadną techniką kończącą tutaj nie działam, nie?
Now he's okay. Now he can escape.
Próbuję ground and pound tutaj załadować, ale jak nie będzie wyjścia.
All right, he's trying to control posture here. Now trying to hip escape.
He's just trying to move out of this position off the bottom.
Ej, no zablokowałem ten.
Well, there are few things more fun to watch in mixed martial arts than these type of transitions and scrambles on the ground.
High-level grappling can really be entertaining.
Dobra.
All right, so he postures up here, and now begins to rain down some
Zadajemy te ciosy, bo on tutaj naprawdę za długo, za długo to się dzieje.
Yeah, the ground and pound will be aplenty from this position.
Za długo to trwa. Dawaj, Mamed.
Oh, look at him jumping in to try to get the finish.
Jeszcze kilka ciosów.
useful strike there, the ground and pound on point tonight.
Dawaj, jeszcze kilka ciosów. On już jest ogłuszony, ale my nie mamy kondycji za bardzo. Nieźle obita głowa już Shoguna Ruy.
Oh, that's got to be discouraging as he gets right back up again.
No akurat to nie jest dobra pozycja dla nas.
So a much different approach for him here in this second round. He was a little bit tentative in round one, a little bit of a feeling out process. Now he has clearly found his rhythm, found the range.
Głowa.
We'll see if he can continue with more activity here in round two.
Dobra, uwaga, bo kondycja. Uwaga, spokojnie. Jeszcze sprowadzimy go.
Oh, stuffs the takedown without issue.
Nie, nie udało się. Okej. Próbujemy, próbujemy. To jest takie mocne sprowadzenie. Tak jest.
Oh, the slam there.
O to chodzi.
That one cannot feel good.
I teraz by się przydało jakieś łokcie na głowę.
Working off of his back here. Looks like he may try to hip escape.
Albo ewentualnie spróbować kimurkę odpalić. Tak jest. Kimura, lecimy.
Oh, he's going for his arm now.
Chociaż tu będzie ciężko.
Próbuję, ale naprawdę bardzo dobrze się broni.
Shoulder
Raczej tą techniką nie uda mi się zakończyć pojedynku. Bardziej bym musiał go tutaj poddać z innej pozycji.
Strong bottom work here, staying busy.
Dawaj, dobrze.
Rua gets caught by that blistering elbow.
Okej. Dobra, do półgardy i tutaj może go jeszcze tymi ciosami poobijamy troszeczkę.
Oh, lands with the ground and pound strike.
Ale zobaczcie, jak on nam tutaj ładną dźwignię chciał założyć.
Oh, he postured up there, gained some valuable separation.
O ty kurde. To mnie tutaj Rua zaskoczył pozytywnie. Nieźle, nieźle. Ale brakuje nam kondycji.
All right, got to be careful playing around inside his guard.
Musimy tutaj... O! Mamy tutaj ładnie.
Absolutely, John. That's why you don't sit in a full guard. When you sit in a full guard, it gives these guys too many opportunities to chase submissions.
Musimy uważać, bo ja nie chciałbym tutaj... Dobra.
And now he's jumping on the triangle.
Jeszcze go obiję trochę.
Lands with the ground and pound.
Dawaj go tymi ciosami. Dawaj go, mamy. Ach, jednak.
Oh, and he's back up again. Those get-ups have been there for him all night.
Head kick lands.
Ładnie go tutaj... O! Dobra, trafiłem jeszcze na koniec.
Strong kick to the outside of that leg form there.
No, głowę już ma Rua naprawdę nieźle obitą.
You do not want to eat too many of those.
No, you can't. He does not wind up on that kick.
Oczywiście dałem się tutaj trafić tym podbródkowym, ale dostał Mamed nieźle, ale nie zaszkodziło to jakoś bardzo.
Somehow it managed to land it with so much force.
Tutaj drugi raz. No nie wiem, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o punkty, no ale mamy informację, że świetna praca w parterze, więc tam musimy próbować. Może jakieś duszenie północ-południe mu założę, nie wiem, zobaczymy.
All right, here we go with this third round of this championship fight.
Kurwa!
Somehow his opponent stayed upright.
No nie, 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 spokojnie.
Still on his feet, but he's not up.
Ja tutaj już chciałem, wiecie. Próbujemy, obalamy go, nawet nie ma tutaj co dyskutować.
Quick level change, DC.
Oh, he went single.
Tak jest, o to chodzi.
Get outside single.
O to chodzi, teraz patrzcie, co ja zrobię.
Over the top. What a huge takedown.
Duszenie, duszenie, dawaj, zakładaj mu je.
I mean, do I survive that or
Tutaj mamy większą szansę.
Absolutely not. You don't survive that. It's over. It's over.
Dawaj, mamy, duś go, duś go. Bo on tutaj w tej stójce za duże szkody nam robi, jakby nie patrzeć. Dawaj, mamy, dawaj go, ale się broni skubaniutki.
There you go.
Ale się broni, skubaniutki. Dawaj, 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 mamy, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jest, jest! Woohoo!
You got it, John.
W końcu udało się.
How about it? Get the win by submission.
Ja pierdzielę, ale początek tej rundy był nieźle.
Beautifully executed there.
Dostaliśmy kopa, a tak naprawdę z tej nogi wykrocznej przedniej, ze zmianą wykrocznej wyprowadził nas. Kurde, powalił na ziemię. Rua nie poszedł za ciosem, bo wiadomo, że on jest stójkowiczem i on nie chce się pchać w parter, gdzie wiedział, że Mamed będzie mógł tutaj mu zagrozić. Mamed wykorzystał ten czas na tej ziemi, żeby się zregenerować
All right, let's take a look back at the replay as he gets it done by submission tonight.
Just watch how slowly he approaches the submission goal.
i udało mu się tutaj obalić właśnie tak, bo jeszcze atut miałem wykupiony, że zadaję większe obrażenia, jeżeli wyniosę kogoś w górę i rzucę nim o ziemię.
He never rushes. He takes his time, but it's his quickness, it's his ability to trick people into going to the floor with him that puts them in danger and finishing fight.
Uuu, kto by się spodziewał, co? Że Mamed tutaj będzie w parterze dominował. Chociaż w stójce tam też coś było.
Ale nie w tym pojedynku. No jeżeli ja trafiam na zawodnika stójkowego, to dzięki temu, że jestem zawodnikiem wszechstronnym tutaj, mogę sobie manewrować tymi moimi atutami i płaszczyznami, w których chcę zakończyć pojedynek.
So there he is, ladies and gentlemen, the man they are all chasing at 205 pounds, the UFC light heavyweight champion. And what a way to get the job done tonight with a submission victory.
A teraz posłuchajmy Bruce'a Buffera, bo to jest piękny moment w karierze Mameda Khalidova.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta calls a stop to this contest at 53 seconds of the third round, declaring the winner by tap out and new undisputed UFC light heavyweight champion of the world, Justin
The one and only Mamed KHALIDOV!
Well, DC, I don't know if you agree, but for me, there are few things as exciting in this sport as when we crown a new UFC champion and we got a new light heavyweight champion.
Moi drodzy, tak jest. O to chodzi, o to chodzi właśnie. O to chodzi, żeby wygrywać takie pojedynki.
Man, I don't know if there's anything that excites the fans, that excites the masses more than a new guy getting the belt wrapped around his waist.
Tutaj Mamed KHALIDOV, świetnie mu się to udało w trzeciej rundzie. Także naprawdę cieszy mnie to bardzo.
He knew this moment would come.
Zobaczmy tutaj, jak wyglądały te rundy.
He finally has achieved his ultimate goal.
Kontrola, no całkowicie kontrola z naszej strony. O dziwo zadaliśmy więcej ciosów, ale to się liczyły te ciosy w parterze, nie tylko w stójce. No tak. Jakaś premia, o premia za walkę wieczoru, premia pieniężna za walkę pay-per-view. Moi drodzy, o to chodzi właśnie. W parterze zdominowaliśmy tak zapaśniczo bardzo, bo mimo że go udusiłem, to jednak większość pojedynku wyglądała w ten sposób, że go obijałem w tym parterze, był ground and pound, łokcie i inne rzeczy, także naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wyszło. Odzyskujemy tytuł, mam nadzieję, że już go nie stracimy, bo do końca kariery zostało naprawdę niewiele. No, szkoda tylko, że nie udało się właśnie tutaj pokonać tego Jonesa, tego właśnie Dominika Reyesa, no i nie byłem w stanie jakby już odegrać Jankowi, bo on zakończył karierę, bo wysłał mnie prawie na emeryturę, bo 270 dni miałem przerwy po walce z legendarną polską siłą Jankiem Błachowiczem, także tak to wygląda, moi drodzy, zobaczmy sobie teraz. Jestem ciekaw bardzo, jak będzie wyglądało, znaczy kogo dostanie w następnej walce. Fajny, fajny pojedynek, naprawdę. Zobaczmy, jak tam pasek kariery jest ok, na odpowiednim poziomie, chociaż nie, teraz widzę, że spadł jednak. Jednak jest on taki, jaki jest. Zobaczmy tylko ranking, tutaj mam informację. A, bo ja przewidziałem, że go poddam w trzeciej rundzie. No tak. Przewidziałem, że poddam w trzeciej rundzie tego właśnie obecnego mistrza. Zobaczmy. Pokazali, że wokół tej walki był wręcz za mały. <laughs> Tego wieczoru byliśmy świadkami prawdziwego ducha walki. Jak dla mnie to mogą śmiało coś tam. Dobra, nie zobaczyłem. Zobaczmy ranking może, moi drodzy, obecny. Tak jest, Mamed pierwszy, później jest Rua, później jest Rakic, Prochaska, Ozdemir. No tak, no w sumie tutaj nie bardzo został kto do pokonania, bo tak, Ruę pokonałem 3 razy, Rakicia pokonałem chyba 2 razy, Prochaskę raz, Krylowa chyba też, Ozdemira chyba nie pamiętam już teraz, jak to wyglądało, ale zaraz sobie zobaczymy, bo jestem ciekaw. Ozdemir, zobaczmy. Rua wiadomo, Krylowa pokonaliśmy, Rakicia też.
Prochaskę, Cirkunowa, Teixeira, Rakicia. Okej. Tutaj, okej. Czyli tak to wygląda, moi drodzy, w tym rankingu na ten moment. Czyli tak naprawdę kogo mogą nam tu dać teraz? Kogo mogę pokonać? No Rakicia już wygrałem, ewentualnie, nie wiem, Prochaska, bo z nim walczyłem tylko raz, ale go udusiłem. Ten Volkan Oezdemir chyba też go pokonałem, także naprawdę tutaj na tą chwilę nie ma kogo pokonać. No ale pasa trzeba bronić, nie można zdobyć pasa i uciec, moi drodzy. No w tym odcinku będzie to już wszystko, bo nie zdążymy zmieścić się czasowo w 30 minutach, żeby tutaj dać kolejną walkę, a to są walki mistrzowskie, więc pięciorundowe. Także mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał, moi drodzy. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, hej hej!